Witam, nazywam się Dariusz Waluś, jestem instruktorem w Zielonogórskiej Szkole Walki i Samoobrony Krav Maga. Zapraszam Was na przegląd podstawowych technik z zakresu Krav Maga przygotowanych specjalnie dla portalu spryciarze kropka p l. Dzisiaj zajmiemy się cyklem obron przed uderzeniami. Akurat w dzisiejszym odcinku zajmiemy się obroną przed ciosem prostym w sytuacji, gdy agresor stoi z przodu. Jeżeli chodzi o obrony przed ciosami prostymi, to oczywiście jest ich tutaj cała masa, bardzo różne konfiguracje, bardzo różne ułożenia rąk i tak dalej, uniki, bloki. Część obron to są obrony warunkowe, uderz, czyli wszelkiego rodzaju zbicia, przeciwskręty, uniki i tak dalej. To jest, są obrony warunkowe, bazujące na odruchu warunkowym oraz obrony bazujące na odruchu bezwarunkowym, a więc takim, w sytuacji takiej bardziej zaskoczenia, uderz, na przykład ten odruch. Uderz, tutaj. Gdy po prostu nie zdążyłem przygotować żadnej akcji, nie zdążyłem przygotować żadnej obrony i po prostu i padło na mnie uderzenie. Ja zrobiłem tego typu odruch. Oczywiście tutaj wszelkiego rodzaju ułożenia rąk mogłyby być inne, ale mówię o, generalnie o sytuacji, w której uderzenie było dla mnie niespodziewane, było dla mnie bardziej zaskoczeniem. Zobaczcie teraz naszą propozycję, y, którą możemy wykorzystać w tej sytuacji w obronie. Ok, zobaczcie, co, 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 co miało miejsce. W pierwszym momencie zareagowałem odruchowo, on uderzył, moje ręce poszły w tył. W związku z tym, że moje ręce y, są z przodu, moje ciało jest odchylone, moja tylna noga jest dosyć mocno dociążona. Ale pomimo tego, że ona jest dociążona, to przednia noga nabrała w tym momencie dosyć dużego luzu, który możemy tutaj spokojnie wykorzystać y, w kopnięciu na krocze. Jest to, uderz jeszcze raz, a więc jest to dla mnie jeszcze... Jest to dla mnie bardzo y, naturalna rzecz, ponieważ y, wykorzystuję właśnie odchylenie tułowia do kopnięcia. Nie ma tutaj dla mnie znaczenia, którą ręką on uderza. Czy byłaby to lewa, czy byłaby to prawa ręka. Nie ma tutaj żadnego znaczenia. Po prostu odchylam ciało i kopię go w krocze. Ok? Czyli y, nie ma znaczenia, którą ręką on uderza, tak jak mówiłem, ponieważ moje ciało jest odchylone, wyprostuj rękę i jestem poza zasięgiem tutaj. Mogę zbijać tą ręką czy tą, nie ma tu znaczenia. Gdyby on uderzał lewy i prawy prosty, dokładnie mam to samo rozwiązanie. Zrób to.
Bam. Ok? Jeszcze raz. Bam. Dobrze jest nie czekać na to, aż ta ręka zacznie lecieć w naszą stronę i reagować tutaj, tylko yy, fajnie jest, jeżeli zareagujesz w miarę szybko. A więc dobrze jest nauczyć się oceniać tutaj ruchy yy, przeciwnika i gdy jego bark już leci do przodu, już to uderzenie jest wyprowadzane, to ty już go trafiasz. Bam. Nie? Czyli nie, za, nie, musi, nie ma potrzeby czekania do końca. Natomiast jeżeli ten ruch już jest y, mocno odchylony, także nie ma problemu, także trafiasz go przednią nogą. Uderz raz, hop. W momencie, gdy dostał kopnięcie na krocze, zaczynam obserwować jego ciało. Ja do tej pory nie wiem, co jak gdyby zrobię dalej, póki nie zobaczę, jak on na to kopnięcie zareagował, bo mogłem też nie trafić. Okay? Ale jeżeli trafiłem, jego reakcje mogą być różne. Mógłby się pochylić tak jak przed chwilą, mogłyby jego ręce pójść w kierunku krocza, mógłby na przykład klęknąć, albo mógłby w ogóle odskoczyć. Okay? A więc niezależnie od tego, jak on zareaguje, uderz, ja bardzo szybko staram się ocenić to, w jakiej pozycji on się znalazł i co z tej pozycji mógłbym zrobić. Akurat on mi w tym momencie ułożył się w ten sposób. Widzę, że mam dostęp do jego przedramienia, które sobie szybko skontroluję, żeby tutaj nie próbował mi wejść na przykład w nogi. Oraz mam dostęp do jego głowy. Uderzę albo ciosem prostym, albo łokciem, albo młotem. Oraz następną rzeczą, którą chcę zrobić, to schodzić z linii, w której on stoi. Chodzi o to, żeby on z bólu nie szedł w dół, nie szedł w kierunku mojej nogi, a więc uderzając go, zaczynam go mijać. Idę na jedną lub na drugą stronę, generalnie na tą, na którą jest mi prościej. On był pochylony bardziej na tamtą stronę, a więc w tej chwili dobrze mi było pójść na tą stronę. Idę i dalej go kontroluję, uderzam na potylicę, kopię na krocze, rozglądam się, czy był sam. I to jest koniec akcji. Ok, słuchajcie, to co zrobiliśmy, było to pewne założenie. Założyliśmy, że agresor stoi z przodu oraz uderza ciosem prostym. Oczywiście nie zawsze jest tak, że agresor stoi z przodu i nie zawsze bije akurat na głowę. Może być tak, że agresor stoi z boku i mamy tutaj uderzenia wszystkie. Może być tak, że stoi z tyłu. Tutaj mamy uderzenie. Także, także uderzenie podstawą dłoni. Oraz może być też tak, że agresor stoi z przodu i wykonuje tutaj wszystkie uderzenia. Ok? Oraz pod różnymi kątami. Oczywiście w zależności od tego, jakiego typu mamy atak, yy, dobieramy do tego właściwą obronę. Dzisiaj obrona, którą robiliśmy, bazowała na odruchu bezwarunkowym. Oczywiście mamy także obrony bazujące, bazujące na odruchu warunkowym, całą gamę innych jeszcze rzeczy. Jeżeli masz chęć poznać więcej tych yy, obron, więcej obron przed większą ilością problemów, zapraszam do dowolnej sekcji Krav Maga w swojej miejscowości i bez problemu uzyskasz tutaj yy, niezbędne informacje. Dziękuję.